O panie, to ty na mnie spojrzałeś swoją... Great! And now, and now, a word from our sponsors. Word.
Pierdolę, jak to się
Ale... A, a, wszystko wiem. Daniel, wiedziałbyś, że jądra komórkowe są w komórkach?
Halo?
Halo? Ha.
Halo, dzień dobry, czy to jądra komórkowe?
Ale, no...
Gdzie dwie takie i... Nie, przepraszam, trzy. I jedna fanta.
Też chcę fantę.
sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem groszy. Kartą? Aplikacja Witaj?
E, przepraszam, mogę wymienić jedną fantę, kolę na fantę? Bo mi tutaj kolega napisał.
Kurwa!
Żdulnąłem tą szklankę, on wziął tak, takiego małego łyczka i kurwa, not very good, not very good, I don't like it. Powiedziałem, a to nie. No i odstawił, ja to wylałem i ja wypiłem całą szklankę. Takie kurwa sranie miałem przez cały dzień w robocie.
Daniel, przypał, matka na czacie.
Co?
Mama! Mama, napisz cześć znowu.
A ja, a ja opowiadam, a ja opowiadam, a ja opowiadam, że ja mam...
Łaski, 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 uwaga.
Kurwa.
Sol, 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 to
Mamy, mamy, mamy go. Do, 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 the sandstorm. O no kurwa!
Boing. Oh, hello, my, my.
Mam.
O nie, dobra, git.
Aha. <laughs> Jaki kurwa zadławi.
Co to jest?
Ryba.
Mogę do niej podpłynąć?
No nie wiem, a zapytałeś się?
Nie wygląda, jakby była zbyt friendly.
O kurwa! Koledzy, koledzy, żartowałem! O miłości, o... A co gdybyśmy zrobili piosenkę o tym, że słowiańskie ciała są najlepsze i wyjdziemy i będziemy umijać masło. W takich tych.
Hmm, gdzieś to już słyszałem.
Co ty pierdolisz? I, ale będziemy mieli żonobijki założone.
A.
O?
Hmm.
Ale tak podwinięte, że brzuchy wystają.
Wyjeżdżone.
Sutek.
Sutek.
A, kurwa! Ale trafił jebany. Ale trafił. Jezu. Czemu tak idealnie trafiłeś?
No ja wiem, gdzie są te rzeczy.
Ja pierdolę, aż mi urósł, kurwa, ten z... Ja pierdolę. O, no i widzisz, debil, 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 debil. Nie, nie, nie zeskakuj, o Jezusie! O Jezusie!
O Jezusie!
O Jezusie! Do it. Do it. On chyba tak się, on się tak się śmieje, nie?
Śmiał, śmiał. No mniej więcej śmiał.
Wiecie co?
Czy ja mogę w tej po prostu opuszczonej przez rozum człowieka grze dostać jeden damage up? Proszę.
Nie może.
Krzysiu, ale żeś kurwa przesadził ze strojem, że się ubrał jak szczur na otwarcie kanału.
E, słuchaj no.
Oczywiście.
Słuchaj, ważne, że za frajer mogłem przyjechać.
<laughs> Jasne.
Kurwa.
Trzymaj się.
Trzymaj się, stary.
Trzymaj się.
Wypuścić cię, czy bratek cię wypuści?
Dwa czy nie, wy może mnie brat jest ode mnie.
Dobra, idę.
Trzymaj.
Idę.
O, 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 o. No. Jestem małpą.
Kocham! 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 Bra, kocham! Wow! Jak ja kocham to robić! Wow, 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 wow. Ra, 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 ra. Prawa strona! Niech tak spierdoli się na dół po raz pięćdziesiąty piąty! <laughs> No, kocham cię, Daniel. Daj, chodź, idziemy.
Nie kurwa, cmokaj na mnie jak na psa, kurwa.
No, tak było, tak było, no. Ej, masz Pumex?
Umex?
No.
Co, mam sobie zetrzeć palce całe?
Nie, wsadź go w dupę, o. <laughs>
O, okej.
Co ty robisz, kurwa, skaczę! A co robisz, kurwa, Felix, gdzie ja robię, kurwa, w tej grze? Co, co ty robisz, kurwa? Gram w grę i skaczę! Gram w grę i skaczę, kurwa! Ale uspokój się. Przepraszam, czat, przesadziłem.
Eee, trzeci niebieski do B. Nie, trzeci niebieski do C, do C, do C, do C, do C.
Tak. To nie.
Eee, czwarty niebieski do B.
Nie.
Zajebiście! Gdzie biega ten Fox? Ja go w ogóle nie widzę. Nie wiem. A, to historia. Mhm. Mhm.
A ja ją opowiadanka nazywałem.
Mhm.
Siła, honor i przeznaczenie. Bohaterowie, którzy stają do walki o wieczną chwałę. Poznaj granice odwagi i epickie historie.
Nie wiem nawet, co cię bardziej rozbawiło. Co cię rozbawiło?
Ja se bardziej z gardło, gardło kurwa zedrę.
Jezu.
Odpowiedź masz.
Kurwa, no to jest... Nie wiem, dlaczego to mi się tak podoba.
Który tonie w wodzie, żeby żyć musisz być jak złodziej.
Kurwa, to jest lepsze niż każdy soundtrack Attack on Titan. Błagam.
No co ty pierdolisz? Kurwa, co ty powiedziałeś do mnie? Bongidi, dongi, dongi, kurwa ma... Mua, mua, a, dongi, dongi, kocham! A! Dongi, dongi, no przestań, no kurwa, to jest lepsze od Ataku Tytanów. Czat, boicie się?
Ja się boję w chuj.
Trzeci penis? Delfin, pokaż mi drugi penis. Znaczy nie pokaż mi, tylko wytłumacz mi. Wytłumacz mi. Wytłumacz mi. No, jest tak... Są pojedyncze takie przycinki.
Zamknij się.
Dawaj, wejdź tu na beat.
Mój ziom ma dziecko, dziecko ma... Ty skurwysyn! O! O, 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 nie klipujcie tego.
Co? Czekaj, bo nie słyszę. O, jeszcze bratek przyszedł. E, no kurwa! Bratku, nie głaś mnie, proszę. Ale masz, ale masz miękkie łapki. O, bratku. Uważaj, żeby mi kresek nie rozma... E!
Nie wiem, strasznie głośno wszędzie jest.
Chodź tu, chodź tu. No chodź tu!
Ej, przestaniecie się bawić swoimi kijkami i pójdziemy za fiolet?
Dobra.
Dobra. Dziękuję, dzieci. Ale zapraszam przedłużany, który najprawdopodobniej jeszcze jest, jak to zmontuję. Eee, a jak nie ma, to...
Jutro Krzysiu, co robisz?
Nie.
Krzysiu, co ty... Kaj ma duże ego.
I co, widzisz tam coś?
A usuń tą spację pomiędzy duże ego.
Na co my tak czekamy? Trzeba zaatakować
Kaj ma dużego.
Myślałam, że duchy nie...
E, e!
秘密ですか。
ケツの拭き方が独特なんだ。誰にも言わないでくれ。
ダメだ、全て話せ。
Jaki może być niecodzienny sposób pocierania tyłka?
Lewą.
Nie potrafiłbym lewą.
Czy leworęczni?
Ale pocierałbyś od dołu do góry, czy od góry do dołu?
Ja kurwa w ogóle wstaję, także wiesz.
A no tak. Ale jak? Bo po, poślady ci się zaciskają wtedy.
A jak ty wpychasz rękę w muszlę?
Od tyłu!
No.
Takiego małysza robię totalnego.
Ja wstaję, nie wiem czemu.
Hmm. <laughs> Mega rozmowa. O! A! A!
God damn.
Czy wy widzieliście, co się odjebywało na tej pierdolonej Eurowizji?
Nie. Właśnie czemu? A bo słyszeliśmy, że Austria wygrała. Nic nie
Ten jebany Izrael prawie wygrał.
Czemu?
Kurwa, czemu? Najnudniejsza piosenka na całej imprezie dostała od publiczności jakieś dwieście coś punktów, kurwa? Od publiczności!
Poważnie?
A wiesz, ile Polska dostała od publiczności?
Ile?
No w sumie też nieźle, bo sto sześćdziesiąt. Ale to nieważne. A wiesz, ile dostała, kurwa, Szwajcaria z całkiem okej piosenką?
Nie.
Zero. A U K? Zero.
No posrane, kurwa!
No dobra, przynajmniej nie worst ending, nie?
Było! Było, kurwa, tragicznie! Heros, czy on wie? <laughs> Czat! Czy on wie? Czat! Czat, czat, ale czy on wie? Czat, czy on wie? <laughs> Czy on wie? On nie wie, nie? A ja wiem, bo ja wiem, bo ja grałem, bo ja grałem. A czat, on nie wie! Czat, on nie wie! A! Co on robi? Ale alternator, ja pierdolę. O nie!
Nie!
To niedobrze, to niedobrze się zrobiło. To niedobrze się zrobiło bardzo, nie! Nie! O nie, o nie, o nie, o nie, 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 ja popchnąłem kulę jeszcze bardziej!
Nie.
O, to nie, to, to bardzo źle się zrobiło.
Co? O nie, dlaczego to jest obok mnie?
Zamiast... Dobra, zjebałem. <laughs> Nie zapisałem przed. Czechy nie zagłosowały na nas. Zero punktów. Ukraina zero punktów, kurwa.
Naprawdę?
Niemcy, kurwa, dały nam dwa punkty. I to chyba za reparacje wojenne, kurwa, nie wiem, byli nam winni, nie wiem. Tragedia.
Ale jesteś wkurwiony tą Eurowizją.
No bo jak można tak, kurwa, tak ten? Jak można tak jak człowiek człowiekowi, kurwa? Nie no, Gaja, kurwa, ona napierdala szpagaty, kurwa, pod sufitem skacze. Co jeszcze ma? Nasrać tam na środku, kurwa, może wtedy z... punkty dadzą. Nie wiem. Jezu. Nie. A kurwa, a Izrael co on zrobił? Co zrobił Izrael, kurwa? Pośpiewał i sukienkę zmieniła na końcu. Wielkie halo, kurwa. Chodź tu, kurwa, czopie. Aaaa!
Słuchaj, Ryan, Ryan wszedł, Ryan wszedł.
O, światła nie ma. Musisz ostrożnie teraz. Przyznam.
Ja czuję teraz jakiś szósty zmysł wyczucia skoków.
Co jest?
Your mother was a hero to me.
Kwestia jest taka, że Moron nie przepada za swoim imieniem.
Bo nienawidzę go.
No i... Dobra, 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 kurwa, nie skacz! Teraz tak, leciutkie skoki. Tu widzisz, jak jest ten śniegu skok? To musisz leć... Moron! Bo rozpierdolę drugie słuchawki!
I'm here, my monkey.
No dobrze. O kurwa. Przestraszyłem się mikrofonu.
Jak się nazywa to operacja, że ktoś ci, ci musi wsadzić druta do fiuta?
E, ten, no wiem.
Ja to kurwa robię bez problemu, już to zrobiłem.
O, kola.
Jeszcze głębiej wsadź ten mikrofon do ryjca.
Nie, dobra. <laughs> Starczy. Um, no, kochani, czerwiec się zaczął. Wiecie, co to znaczy? Można legalnie się ruchać w dół. Jula, nie zrozumiem, że jesteśmy mistrzami. Bratek potwierdza. Dobra, wychodzę. No ale to najpierw ją podnieś. Zaraz będziemy. Pa, kochanie. Nie ma pa, kochanie, wstałeś, nie wstałeś. Ja i mój kochany ninja.
Ten brat, który przyszedł do domu, musi zostać nakarmiony. I wasze pieniądze.
Drogi księdzu, drogi księdzu, proszę tutaj na chwilę na bok, tutaj, tutaj, jeżeli można.
Tak, tak.
Ale na bok, tak, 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 tak. tak.
Wszystko
słychać. Będzie, będzie się lepiej przeprowadziło.
Panie Wieczorek, co pan zrobił?
Amen.
Co pan zrobił księdzu?
Ja się trochę źle czuję, wiecie? Ja się położę może. Jaka faza?
No, twoi starzy, kurwa, po wywiadówce. Dlaczego masz tyle jedynek? Dwa, tyg... Dwa tygodnie, dwa tygodnie, kurwa, roku szkolnego, a ty już trzy? No i co, i tak będziesz już kontynuował swoją passę?
A, kurwa. Nie, co z tobą zrobię?
Księże, księże.
Wsadzę ci się w dupę. O? E, łaga ciki, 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 tam. Dawaj za mną! Łaga ciki, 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 tam.
Bratku, zdejmij spodnie.
Mówiłem, że jest dziwny. Mówiłem.
Bratek, jak ty Jula, ten...
Co ty powiedziałeś właśnie?
Co?
Karma dla mnie. <laughs> Mam...
Niespodzianka!
Link T V, cześć! Dzięki za rękę. Dobra, rozciągają się, ale i tak wiem, że mi nie wejdą na dupę. Czemu? Ponieważ, uwaga, mój ojciec mi to pokazał. O właśnie, Cysia dobrze napisała. Owijo, owinąć się o szyję. Bierzecie tak i spróbujecie dotknąć. Kurwa, mam podczas spodnie na głowie. Ale nie stykają się, brakuje. Brakuje. O, widzicie? Brakuje. A ciemno jest. To jest grubo. O kurwa! Aaaa! Co to jest? Jest grubo, widzowie.
Aż mi kurwa zleciały.
Jezu.
Nie, tu.
Nie, ale widzisz, na tam doskoczylibyśmy tam.
Dobra, raz, dwa, trzy. Wow, nie jest.
O, nie, jeszcze, nie, jeszcze, nie zmieniaj! Nie zmieniaj! Ha! Would you like to check my power? <laughs> Yes! I execute you! E, e, ty, ty, e, ty, ty, ty. Jak, jak to mam skoczyć? E! Okej, okej, czy to jest full jump right?
Speedrunuję do ciebie.
Moron,
Tak?
dziękuję, że ze mną tu byłeś.
Zrobiłeś to?
Czat. Przepraszam za cały mój wkurw.
O kurwa, on to zrobił. On to zrobił.
Cały rok. Cały pierdolony rok. Ja miałem nadzieję, że jesteście świadomi tego, że po pierwsze, bardzo doceniam każdą waszą wpłatę. Jestem niezmiernie wdzięczny i zawsze będę. Po drugie, nie chcę, żebyście wpłacali i przedłużali mi zegar. Więc pomimo, że jestem wdzięczny, to chuj wam.